Cześć, nazywam się Dominik Ciurko i jestem przewodniczącym samorządu studenckiego Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Droga do miejsca, w którym jestem, była długa. Jej początki sięgają czasów, kiedy nie miałem jeszcze brody. Z 3 lata solidnej nauki w liceum ogólnokształcącym o profilu informatyczno-matematycznym opłaciło się. Ukończyłem je z wyróżnieniem. Po maturze rozpocząłem studia w WSIiZ w Rzeszowie. Wybór padł oczywiście na informatykę. W trakcie studiów zostałem laureatem głównej nagrody w konkursie na najlepszy biznesplan sponsorowanym przez Bank Zachodni WBK. Wraz z zespołem zdobyłem trzecie miejsce na polskich eliminacjach międzynarodowego konkursu Microsoft Imagine Cup w kategorii World Citizenship. Zdobyłem również trzecie miejsce w konkursie technologicznym Nescafe Creators Academy. Byłem finalistą polskiej edycji międzynarodowego konkursu dla biznesmenów Dragon's Den. Prowadziłem wykłady na uczelniach takich jak KUL czy Politechnika Gdańska. Uczestniczyłem w realizacji projektu, który zdobył grant Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego Generacja Przyszłości. W samorządzie studenckim działam od ponad roku. W czerwcu 2015 zostałem wybrany na przewodniczącego samorządu studenckiego. Niedługo później uhonorowano mnie nagrodą w konkursie Student Roku 2015 w kategorii Innowator, ufundowaną przez Santander Universidades. To wybrane sukcesy, z których jestem szczególnie dumny. Dlaczego zaangażowałem się w pracę na rzecz społeczności akademickiej WSIiZ? Lubię generować pozytywne zmiany, uczestniczyć czynnie w rozwoju ludzi, którzy mnie otaczają. Postrzegam się jako nowoczesnego lidera, ambitnego, kreatywnego, konsekwentnego i przede wszystkim słownego. Już od pierwszego roku studiów postawiłem na zdobywanie licznych doświadczeń zawodowych, pracując jako project manager w jednej z wiodących rzeszowskich firm informatycznych, przedstawiciel uczelni w różnych placówkach oświaty, czy też organizator eventów. Jest jeszcze wiele rzeczy, których o mnie nie wiecie. Chociaż doba bywa za krótka, zdarza mi się usypiać. Hoduję rybki, choć nie spełniam życzeń. Gram w kręgle prawie zawodowo. Czasem podróżuję nie tylko na Google Street View. Ćwiczę ciało i umysł. Oraz spędzam czas ze znajomymi, bo w życiu liczą się przede wszystkim ludzie.